Witam serdecznie po bardzo krótkiej przerwie. Zawód niania to temat dzisiejszego odcinka. Przypominam, że moim gościem jest Anna Mikulska, rekrutantka niań. Wcale nie taka groźna. Witam Aniu ponownie.
Witam.
Aniu, przed przerwą chciałam zapytać o to, jakie są obowiązki, jakie należą obowiązki do niani. Nie zdążyłyśmy. W takim razie pytam Cię teraz, co tak naprawdę należy do obowiązków niani?
Obowiązkiem niani przede wszystkim jest zorganizowanie czasu dziecku.
Mhm.
Obowiązkiem niani będzie również między innymi tak, zabawa z tym dzieckiem, nakarmienie go, wyjście na spacer, poczytanie bajek, no na pewno tutaj mniej telewizja, niemniej poświęcenie czasu temu dziecku.
Przygotowanie posiłków również?
Również.
Mhm.
Przygotowanie posiłku również.
Czy to nie jest czasem tak, że zdarza się rodzicom mylić nianię z gosposią domową?
Zdarza się niestety, często zdarza się, dlatego wskazana tutaj jest rada, żeby jednak ta potencjalna niania na początku z rodzicami omówiła szczegóły współpracy.
Mhm. A co z tymi niekompetentnymi nianiami? Co robią takie panie, kiedy rodzice nie widzą?
No nie wiem, my takich nie zatrudniamy.
No ty niedobra. Chciałam, żebyś mi tutaj zdradziła kilka sekretów takich niedobrych, niedobrych niań. No dobrze. Czy rodzice mogą w jakiś sposób kontrolować nianię? No bo wiadomo, w domu pojawia się nowa osoba. Nawet jeśli jest z polecenia, to nie mamy do niej na samym początku pełnego zaufania. Czy możemy w jakiś sposób kontrolować taką osobę?
To znaczy tak, na pewno możemy porozmawiać z nianią, żebyśmy chcieli być przez kilka godzin w domu w czasie jej pracy, żeby jej to nie przeszkadzało, zapytać się i tu można w tym kierunku pójść.
Mhm.
Jeżeli jednak chcemy zamontować kamery w domu, no to musimy pamiętać, że niania musi jednak o tym wiedzieć, ponieważ takie mamy realia prawne, że musi być zgoda.
Mhm.
Niemniej, jeżeli nie mamy już zaufania do takiej niani, to jednak polecałabym rozwiązać współpracę.
Mhm. A czy zdarzają się nianie, które próbują wychować dziecko na swój sposób? I czy w ogóle mają do tego prawo?
Zdarzają się takie nianie. Czy mają prawo? No nie do końca, ponieważ są to dzieci rodziców, tak?
Mhm.
Ale warto jednak też na początku współpracy omówić wszystkie zasady.
Jak ma wyglądać ich współpraca.
Wychowania, tak.
Tak zastanawiam się, czy niania może ingerować w metody wychowawcze rodziców, jeśli zauważa, że one faktycznie nie są odpowiednie.
Jest to problem etyczny. Na pewno jest to problem etyczny.
Mhm.
Taka niania nie do końca może powiedzieć, ale jeżeli widzi, że coś złego się dzieje, na przykład dziecko może jeść dużo słodyczy, rodzice pozwalają, nie ograniczają mu tego, wiadomo, tyje, psują się zęby. Wówczas taka niania powinna porozmawiać z rodzicami na spokojnie, wytłumaczyć, dlaczego chętnie by ograniczyła dostęp do tych słodkości, ponieważ dziecko, nie wiem, ma trudności w zabawie na podwórku z innymi dziećmi.
Mhm, tak mi przyszło jeszcze do głowy pytanie, kiedyś nawet ze starych filmów pamiętamy taki zawód jak guwernantka. Czy taka osoba jeszcze istnieje w dzisiejszych czasach? Bo czym zajmowała się guwernantka?
A guwernantka to przede wszystkim zajmowała się edukacją starszych dzieci.
Mhm.
Teraz należy pamiętać, że zawód niania jest najczęściej z dziećmi do 3. roku życia mniej więcej, tak średnio, zanim to dziecko pójdzie do przedszkola.
Mhm.
A guwernantka zajmowała się edukacją wśród starszych dzieci.
Czy zdarzają się przypadki u Was w agencji, że rzeczywiście dochodzi do bardzo częstych zmian tych niań?
Nie.
Rodzicom nie odpowiada dana osoba? Bo to chyba jest niedobre dla dziecka, prawda? Takie częste zmiany.
Bardzo niedobre. Dziecko przyzwyczaja się, zdobywa zaufanie.
Mhm.
Należy pamiętać, że nie jest łatwo wcale zdobyć zaufanie u dziecka. To jednak ten proces długo trwa.
No dobrze, jeszcze wracając do zawodu niania, takie najważniejsze pytanie, które interesuje chyba każdą panią, która chciałaby zostać nianią, jak to jest z tymi zarobkami w Polsce? Wiemy, że jest zapotrzebowanie, w takim razie zarobki powinny być wysokie. A jaka jest prawda?
Prawda jest taka, że to zależy od regionu. Na rynku warszawskim i okolic takie wynagrodzenie kształtuje się w wysokości około 2000. Należy też zwrócić uwagę na to, że niania często robi nadgodziny, pracuje po godzinach pracy, bo żeby dojechać do pracy na godzinę 8, często trzeba wyjść o godzinie 7 bądź przed 7.
Mhm.
I tak samo zanim wrócimy po ciężkim dniu pracy do domu, to też już jest 18, więc średni czas to będzie około 9 godzin. Też zależy od pracy, jaką wykonują rodzice.
Mhm.
Dlatego wtedy też te zarobki są wyższe.
Mhm. Czy najczęściej jest to umowa o pracę, czy jednak jakiś inny zakres?
Umowa o pracę.
Mhm. Czy niania również wyjeżdża na wakacje z takim maluszkiem i z rodzicami?
Też zdarza się tak, że rodzice potrzebują niani na wakacje, więc wówczas taka niania z nimi wybiera się w podróż, kiedy rodzice mogą zająć się odpoczynkiem, niania bezpiecznie tutaj opiekuje się dzieckiem.
Tak się zastanawiam, czy te wakacje to jest forma nadgodzin pracy również. No ale to pozostawmy już rodzicom, którzy rzeczywiście korzystają z zawodu niani. Aniu, dziękuję Ci serdecznie za to, że przybyłaś dzisiaj do naszego studia. Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.